Zastanawiasz się, jak zablokować zdjęcia na Facebooku? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, jeżeli chcecie zablokować zdjęcie na Facebooku, które wcześniej było publikowane, to Facebook daje nam takie możliwości. Aby takie zdjęcie bądź też album zablokować, musimy przede wszystkim uruchomić aplikację Facebook w telefonie, no i zalogować się na nasze konto. Następnie klikamy w nasze zdjęcie profilowe, tak aby wyświetlić wszystkie nasze posty oraz właśnie zdjęcia, które wcześniej publikowaliśmy. Teraz musimy wybrać zdjęcie, które chcemy zablokować, a następnie klikamy w prawym górnym rogu tego zdjęcia ikonę trzech kropek i kolejno wybieramy zakładkę Edytuj ustawienia prywatności. Następnie wybieramy zakładkę Zobacz więcej i kolejno wybieramy ostatnią zakładkę na samym dole Tylko ja i dzięki temu zablokowaliśmy zdjęcie, które wcześniej publikowaliśmy na Facebooku. Więc jeżeli nie chcecie, aby wasze zdjęcia bądź też całe albumy z postów, które wcześniej publikowaliście na Facebooku, były widoczne dla wszystkich, to warto jest ograniczyć ich prywatność, po prostu zaznaczając opcję Tylko ja. Dzięki temu tylko wy widzicie właśnie takie zdjęcia bądź też całe albumy. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!